Jezu. Te drzwi na długo zapamiętam. Uff. Uff. Proszę, błagam cię. Zabił ją. Najwidoczniej zabił ją, no. Kurwa, on wylazł chyba. Łańcuchy. Jezus! Ała. Kurwa, jak się wystraszyłem. Co tu będzie? Proszę bardzo, nie wiem co to jest. <gasps> Kurwa, on tu idzie. On tu idzie. Fuuu, nie, nie przyjdź tutaj. Yy. Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. Fuck. Fuck, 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 fuck. Nie ma. No, na szczęście. Co my mamy więc? Część urządzenia, urządzenia wykonana z drewna i metalu. To samo, to samo. Tylko jakieś... Nie wiem, czym się to różni. Mam trzy, a nie wiem ile mam mieć. Dobra, myślę, że na tym odcinku skończymy w tym miejscu, przy tym naszym bezpiecznym ogniu. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku i do usłyszenia oczywiście, nie? Cześć!